Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku właśnie będzie sobie inaczej. I tak właśnie to, to, się to jest taka ten sam montażysta. Dalej się nic nie zmieniło. Ja sobie tego idiotę, co zazwyczaj właśnie dla was nagrywa, to właśnie go wyjątkowo zamknąłem, żeby mi nie przeszkadzał. No dobra.
Oszalałeś? Wypuść mnie, rzesz!
Cicho tam być, teraz to ja nagrywam. Także dobra, nie, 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 nie zwracajcie uwagi, bo pewnie znowu sąsiad wierci i, i ja pierdzielę, no, no i chyba za chwilę do niego, do niego się przejdę. I go normalnie wyjaśnię za chwilę. Jak mi gorąco w tej masce już, jeny. Za chwilę chyba będę miał chyba z dwadzieścia stopni. Ale dobra, nie ma co chyba. Mniejsza z tym. Dzisiaj pokażę wam w ogóle, co ja znalazłem w ogóle po latach w ogóle. Gdzie moja ulubiona zabawka z dzieciństwa w ogóle.
Kłajesz farmazon! Przecież to są moje zabawki!
Mówiłem cicho. Stulże ten pysk. Także dobra, no. Także pokażę wam teraz. Bo teraz będę musiał go wyciągnąć. Nie uwierzycie, kogo tu znalazłem w ogóle. Starego z mlekiem. Ale dobra, nieważne, nie, ktokolwiek właśnie pamięta właśnie tą postać. W sensie ogólnie jeszcze zabawkę. To, to, to jest oczywiście... No trzymaj się, ty stary pierniku w ogóle. Daj, że rozwali mi biurko. O! I dalej. To jest oczywiście Buzz Astral z uniwersum Toy Story. Jak ktoś w ogóle go pamięta, to może najwyżej pisać komentarz hashtag Toy Story. I wtedy... No i możecie na, na najwyżej też przypomnieć mi, jak warto bardzo było postacią. Także no ma bardzo dużo ciekawych funkcji w ogóle. I chyba zgarnięte właśnie prosto z Anglii, więc no to, to naprawdę... Czy tam... Nie. Chińskie to naprawdę to były naprawdę takie podróby, że żeżby się pewnie łatwo by się rozleciał. Ale dobra, ale ma naprawdę ciekawe sprzęciury w ogóle. Czekaj, a.
Two thousand years later.
Oczywiście ma taki sprzęciur. O. Powiem chyba teraz strzelać. Najwyżej jak teraz coś nie zostawi łapkę, to mogę na komuś komuś strzelić. Więc ma się go użyć. Ale dobra, to już bez żadnego pierdzielenia. O. Mogę go tak na wieżę tak go wyginać. Żeby nie... Można w tym momencie, nie wiem, najwyżej zrobić... Najwyżej T-pose'a. Tak, przepiękny T-pose. Dzięki Buzz. Ale nie jest chyba tak dobrze regulowany, bo, bo nie widać, że łatwo mi upada.
Ale dobra, wracam w takim razie na swoje miejsce. Ale też mam bardzo też jeszcze jeden ciekawy, jedną ciekawą rzecz. Zobaczcie, co ja mam. No. Cały słój jakiś... Jakiś czyż, nie wiem co to. Ale dobra, zapalimy najwyżej światło, żeby było więcej widać. No i ustawię może jakoś tak. O, taką kamerę stawię. O, no i będzie git. Także potwieramy i zobaczymy, co my tu mamy w ogóle. Bo sam jestem zresztą ciekaw. Nie odpalałem w ogóle. Nie otwierałem. Kojarzycie tego, tego, tego gałgana, bo ja nie. O! Nawet koks. Nie spodziewałem się, że takie rzeczy mam w... To jest jakiś piesek, dzień dobry. Też jakiś kolejny. Nie wiem, z jakiej konkretnie to serii jest. Dobrze, jak ktoś wie, no to może najwyżej mi da znać. Co to? Królik? Ale do Wielkanocy jeszcze trochę. Aha. No widzę, że naprawdę słój naprawdę pełny jakichś takich figurek, jakiś... Jakiś... Smacek nawet. Nie, no chyba nie będę chyba otwierał całego... No, no, nie będę grzebał chyba całego słoja, no. Jak chcesz, to najwyżej jesteście ciekawi, co znajduje się jeszcze w tym słoiku. Chociaż niby można się przejrzeć bardziej najwyżej tak o. Popatrzcie. No tak. Że też mi się chciało naprawdę kolekcjonować cały słój normalnie. Właśnie, ja, ja... Dobra, no to... Zobaczyliście już mniej więcej. Ja nie będę stracił na to czasu, bo takie mniej więcej miałem w swoim dzieciństwie. Mówię wam. Nie, nie, nie. A nie, myślałem, że znowu się odezwał, ale na szczęście nie. A tak to by już dawno by dostał po łbie. Także to wszystko. Mam nadzieję, że wszystko się taki odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. I możecie napisać komentarz o treści montażysta. No i wtedy może być najwyżej kolejny odcinek, kiedy nagrywam. A wtedy Skuller debil będzie musiał to zmontować. Taka zamiana akurat roli jest. Że ja prowadzę akurat odcinek, a, a wasz ten to musi akurat zmontować. No dobra, no. Także do usłyszenia, na razie siema i najwyżej zrobi się jakiś... Też jakiś challenge zrobię najwyżej. Cześć!